Za osiemdziesiąt złotych sprzedają sprofanowany wizerunek Matki Bożej. Czują się bezkarni i nie widzą w tym nic złego. Środowiska L G B T po raz kolejny atakują wartości ważne dla Polaków. Zdaniem ekspertów znowu robią to pod pozorem ubiegania się o prawa mniejszości. Maciej Sawicki.
Cześć. Cipkomaryjka, która miała chęć polskie drzewa przewrócić
Mówią o tolerancji i akceptacji, a szydzą z katolickich wartości i tradycji milionów Polaków.
na takie tęczowe Maryjki.
Każdy sprzeciw wobec tej e, totalitarnej e, i nietolerancyjnej ideologii jest nazywany faszyzmem, a ludzi, którzy e, się sprzeciwiają, e, pomawia się o chęć przemocy czy, e, czy, czy robienia krzywdy.
Kreując się na pokrzywdzoną mniejszość, środowiska L G B T narzucają swój styl życia większości pod płaszczykiem tolerancji.
Czekam, aż wszystkie, za przeproszeniem możecie wymazać, stare kurwy wymrą i w końcu głosujący na PiS i w końcu władza w kraju trafi w normalne ręce.
Tak naprawdę kryje się walka o specjalne przywileje i prawa, od seksualizacji dzieci przez małżeństwa homoseksualne po adopcję dzieci.
Najpierw wprowadźmy związki partnerskie, potem równość małżeńską, a na koniec przyjdzie czas na adopcję dzieci.
Publicyści nie mają wątpliwości, że ta kolejna profanacja wizerunku Matki Bożej to przemyślana i dobrze przygotowana akcja.
Cześć. Cipkomaryjka, która miała chęć polskie drzewa przewrócić, teraz mają
Prowokacja, prowokacja, jeszcze raz prowokacja, obrażanie innych i e, próba doprowadzenia do tego, żeby e, było znowu głośno o Polsce, żeby można było powiedzieć, jeśli e, policja interweniuje, że w Polsce jest terroryzm.
Taka taktyka ma pozwolić gejom, lesbijkom, homoseksualistom i transseksualistom czuć się bezkarnie.
W Polsce nikt ich nie prześladuje. Nas one żądają pewnego uprzywilejowania i absolutnej bezkarności, nawet jeżeli plują nam w twarz.
Efekty już widać, bo bez żadnych zahamowań
Potrzebne są pieniądze. Dlatego zachęcam Was do składania zamówień na takie tęczowe Maryjki.
na profanacji świętości i obrażaniu uczuć religijnych środowiska L G B T zarabiają, jak otwarcie mówią, na prowadzoną przez siebie walkę ideologiczną.
Proszę pani, ja nic nie wiem na ten temat, więc pani nie powiem, bo nie mam...
No to jak ona może prowadzić zbiórkę i państwo nic nie wiedzą o tym? Czy to jest legalne?
Ja się tym nie zajmuję, ja nie pracuję tu na co dzień.
To jest przerażające, smutne. Myślę, że pokolenie Jana Pawła drugiego musi cały czas walczyć o to, aby te wartości były szanowane, jeżeli chodzi o polskie prawo. Przecież wszystkie wyznania są chronione przez polskie prawo.
Bo choć środowiska L G B T wczoraj w Poznaniu mówiło o pokoju i miłości,
Czy chcemy Polski wolnej od przemocy wobec kogokolwiek?
to już dziś w tym samym miejscu
Jestem tak zastraszony, że boję się po prostu.
zaatakowały sprzedawcę tego kiosku.
To zawsze są gazety wystawione takie jak na, na sprzedaż, które przyciągają klienta. I akurat w tym miejscu trafiła się Gazeta Polska.
Tylko dlatego, że pośród dziesiątek innych gazet prezentujących różne światopoglądy można tu kupić Gazetę Polską.
Spytała, czy ja jestem przeciwko ich tam opcji, tam L G B T i tak dalej.
Mówię, że no, o co chodzi, no bo że ja tu sprzedaję gazetę polską i tak dalej, że to mi się nie podoba coś i w takim razie to od nich w takim razie tam takie coś dostaję, nie? I oblała tutaj wszystko.
Taki akt agresji to zdaniem ekspertów nic innego jak próba cenzury i ograniczenia wolności słowa oraz poglądów.
Nie można nic złego powiedzieć o osobach L G B T, bo jest to od razu homofobia. Natomiast im z kolei e, wolno niemalże wszystko.
Profanacja mszy świętej podczas Parady Równości w Warszawie.
Tylko Tyś jest Panem.
Gdańsk i szydzenie z Najświętszego Sakramentu. Czy próba wdarcia się na Jasną Górę?
Trzeba zdobyć Jasną Górę, bo to szwedzkie trzy zero.
W Polsce, podobnie jak podczas Marszu Równości we Francji, środowiska L G B T nie kryją, o co tak naprawdę idzie gra.
Nie jesteśmy tu dla ozdoby, zniszczymy wasze społeczeństwo.
Ostatnie tygodnie to prawdziwa ofensywa środowisk L G B T.
Miejsce Matki Boskiej, tych wszystkich, którzy są uważani w przestrzeni publicznej za świętych, oni mogą wszędzie być, wszędzie mogą być obecni, oni mają chronić nas przed...
I na toaletach również, tak?
Na toaletach również, tak. Tam, tam wchodzą ludzie, którzy mają swoje problemy również, proszę pana.
I ciche przyzwolenie sprzyjających ideologii L G B T polityków opozycji.
Może to Rafał mówić w Warszawie, ale my już tego nie możemy mówić w Pleszewie czy Świebodzinie, tak? Bo nas ludzie przepędzą. To jest problem.
Niestety w ostatnich tygodniach doszło nie tylko do serii profanacji, ale także napaści na duchownych i wiernych. Maciej Sawicki, Wiadomości.